Tam jest tradycja afrykańska w ogóle, tak jest w Afryce, czy na wybrzeżu, czy <clears throat> jeżeli przychodzi ktoś, to nie tak, a czego chcesz i tak dalej. Nie, daje się krzesło najpierw. Musi dać krzesło. Krzesło i jak tutaj właśnie dziękuję za tą herbatę. Ciepła, tak rzeczywiście w tym kontekście takiej zimy naszej to jednak rozgrzała, bo <laughs> nawet już zacząłem pocić się. I tam też jest, jest krzesło, jest woda. Jak kobieta podaje wodę, to za, na, musi
Sama wypisz.
i podać w ten sposób. A jak podaje, to musi, musi uklęknąć. Tak musi być.
A to coś znaczy, czy to jest taka forma szacunku, szacunku, tak, dla, dla gościa?
To jest respekt. Respekt dla... Tak, tak, tak. Mhm. Kochani, to jest pora, widzicie słońce, ale jest tak zimno. Patrzcie, a dzieci, dzieci gorąco, zimno im jest. To jest pora właśnie taka teraz, ten miesiąc, miesiąc styczeń. Rany, rana są takie bardzo zimne. No oni są brudni, oni w ogóle się nie myją wtedy przez trzy, cztery...
I one na,
O, to ktoś, kto tam się myje w ogóle? <laughs>
i na bosaka biegają.
Tak. No, a nie, nie ma butów.
Nie ma butów, Boże, jakie to biedne.
Nie, nie ma butów. To, to, to.
Chorobami jak?
O, dużo tego. A ten ojciec pięćdziesiąt lat, ponad pięćdziesiąt lat był w, w tym, w, w Afryce. W tamtym roku zmarł. W lutym, y, tak.
To są te groty, tak? To są te wejścia.
Tak, to są te groty. Tam na pewno będzie... No niebezpieczne, bo czasami są węże, czasami są skorpiony. A to jest G P S, a to my to oto wpisywał tego G P S-a. Każda jaskinia była wpisywana, zrobił taki specjalny ten zeszyt i zdjęcia. Każda jaskinia ma swoje zdjęcie.
Mhm. Taką topografię terenu, tak, żeby to jakoś...
Tak.
A telefony na jakiej zasadzie działają? Komórki satelitarne?
Y są komórki, są komórki, ale nie, za, nie zawsze. U nas na misji trzeba do górkę wyjść, żeby zadziałał. Bo nasza misja jest taka w takiej, takiej niecce i nie ma tego zasięgu.
To nie jest takie egzotyczne. W Radawie jest tak samo.
No, no to widzi, no to widzi pani.
No i u mnie też fale nieraz nie zbierają telewizji też.
Ale misje, misje są,
Czyli telefonia jest.
Tak.
misje są, proszę ojca, jednak no, takimi enklawami chyba, prawda? One, one powodują takie, znaczy są takie kulturotwórcze, one tam prowadzą taką rzeczywiście nie, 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 niebagatelną działalność, prawda? Że gdyby nie, gdyby nie misjonarze, to ten kraj nie byłby w stanie się...
Kochani, no na, na pewno, na pewno, no oczywiście, oczywiście. Ja wam coś powiem, no, gdy chodzi o mentalność tamtego, bo to jak rolnictwo w większości tamtych krajów jest rolnicze. Taki chłop, ja w końcu też pochodzę z wioski, nie?
On jest praktyczny, on taki właściwie, jeżeli coś posadzi, za trzy miesiące nie wyda, to, aha, posadzi, zasieje, wyda, to jest, na zimę i koniec. A takiego dziecko wysłać do szkoły, jeden rok płacisz, drugi rok płacisz, płacisz bez przerwy przez, przez ileś tam lat, podstawówka, średnia i tak dalej i nie ma żadnego rezultatu. Także tam myślą w ten sposób.
Mhm.
Także nie opłaca się, im się nie opłaca w ogóle dzieci do szkoły wysyłać.
A jest możliwe to przestawienie tej mentalności? Jest możliwe ta, ta praca jest...
Toś po... Tak, jest, ale pomalutku.
To musi trwać ile to?
A to musi trwać, to musi, pokolenie musi, to, to musi być pokolenie.
Pokolenia? Pokolenia.
Nie no, pokolenie musi przejść, żeby...
Muszą sami się do tego przekonać.
Tak, tak, no właśnie.
Może jak ktoś wraca z, tu, z tubylców, którzy, którzy osiągną pewną, pewien sukces, czy, czy jak, jakiś zawód, jakąś profesję, to może to jest dla nich jakimś też świadectwem.
A ja wam, a ja wam coś powiem. Gdy chodzi o wracanie ludzi wykształconych, ludzi, którzy do, do czegoś doszli, oni boją się wracać do wioski.
O.
Są utrucia, są, jest czarownictwo i tak dalej, czary i tak dalej. Spotkałem wielu ludzi wykształconych, którzy zmarli śmiercią, o to właśnie zdjęcie się robi, zmarli śmiercią taką nie wiadomo dlaczego.
A czym to jest spowodowane, że co, jakby to traktują ich jako obcych, tak?
Zmarli. Zazdrość.
Znaczy jako, jako zagrożenie potencjalne.
Nie, nie, za... Ty nie możesz być wyższa, ty nie możesz być bogatsza niżeli ja.
Aha. Czyli jeszcze ta...
Ja mam pięć krów, a ty masz samochód. No nie, to, to nie tak. Ja muszę też mieć samochód. Jeżeli będę miał samochodu, no to ty też nie będziesz miał i cię...
To też jesteśmy powoli.
Jest taka polityka, kochani, że sobie nie wyobrażasz.
A misjonarzowi nie zazdroszczą? Na przykład czegoś tam?
Inaczej jest tolerowany. Ina, inny jest, ale by, by, no, by, miałem przypadki takie, że naprawdę Bogu dzięki, że żyję.
No właśnie, jak, jak postrzegają misjonarza? Jako kogoś, kto tylko im przynosi jakąś pomoc, jakąś... Czy, czy traktują go jakoś na przykład jak szefa, który wprowadza pewien nowy ład, nowy porządek?
Słuchajcie,
Czy
jak szefa, ale z drugiej strony nie jak szefa, bo misjonarz to zawsze musi dać pieniądze.
pieniądze, tylko jako źródło jakiegoś tam konkretnego dochodu, tak?
Tak, tak, tak. Nie, słuchajcie, kochani, ja, ja wam coś powiem. To jest, na pewno jestem bogatszy niżeli na przykład taka przeciętna rodzina, bo mam auto, mam motor, mam nawet pieniądze, żeby kupić benzynę, bo benzyna jest strasznie droga. Tam jest bardzo droga. Ale to nie, jakby to wam powiedzieć, jest takie powiedzenie, lepiej dać wędkę, aniżeli... Jest takie powiedzenie, nie?
Jeżeli
Ale, yy, bo to nie chodzi o to, że nie ma, że tam nie mają. Oni powiedzą, a nie ma pieniędzy, nie ma pieniędzy. Taki przykład, o to jest szkoła. To jest szkoła liceum. Tak się uczę na, na, w plenerze. Kochani, pewnego razu na mszę świętą, a to może wam coś po, pokażę mniej więcej.
Zobrazuję to.
Mam mszę świętą i katechista mówi, a ojcze, dacha, dach się cieknie, cieknie dach. Nic nie powiedziałem. Aha, powiedziałem, czy naprawdę chcecie naprawić ten dach? To, to nie ma, tylko nie ma pieniędzy.
Mszę, słuchajcie, mszę odprawiam, ale cierpliwości trzeba mieć. Tam trzeba mieć cierpliwość. Odprawiam mszę świętą i tak patrzę kątem oka, widzę starą kaplicę. Tam jest stary dach, jeszcze tam kilka tych arkuszy blachy jest. A to jest już szkoła, widzicie? Aha, popatrzcie się tutaj, dzieci te. To są, to są yy, bliźniaki, którym się nie obcina.
Bliźniaki.
Trzeba zrobić sakrifis, ofiarę Bogom, żeby móc ob obciąć włosy. Bo jeżeli się obetnie włosy, w tradycji Moba oni zginą. Umrą. To jest, mówię o tradycji Moba, nie jako chrześcijan. To jest jedna, jedna z naszych kaplic. Jedna. No i kochani, wracam do tej kaplicy. Właśnie odprawiam mszę, widzę dwa arkusze, trzy arkusze dobrej blachy. Ja potem usiądzie, po, po mszy świętej, zrobiłem mszę, odprawiłem i a naprawdę chcecie, chcecie, bo tam właśnie katechista prosi mnie, że tak, tak, ojcze, nie ma problemu, chcemy, ale pieniędzy nie ma. Ja mówię, po, wyglądnijcie sobie poza, popatrzcie starą kaplicę. Tylko to powiedziałem. Oglądnęli, zobaczyli, wstyd mieli. Bo wy widzicie, że chcecie. Patrzcie, macie stare, stare są dwa arkusze, wziąć, przyłożyć i koniec.
Przełożyć.
Czyli to nie jest problem. Ale czy chcecie?
No właśnie, czyli tak. Mhm.
No czy chcecie? To jest, bo może być całe ciężarówki pieniędzy, to będzie za mało. To będzie za mało. Czy chcecie naprawdę pomóc tę kaplicę, żeby... A, to jest no też msza święta w czasie. Także też się uczymy z nimi i oni się uczą z nami. Także. Ale mówię, że dlaczego oni są tolerancyjni? Na przykład mój sposób. Ja miałem z Francuzami dużo do czynienia, z Niemcami i z Włochami. W języku Moba naprawdę dużo gaf robiłem i oni, kochani, mi tolerowali. Przed wjazdem na urlop tutaj, na ten rok sabatyczny, podziękowałem im, dziękuję im, dziękuję wam za to, że mnie, żeście mnie tolerowali, bo <laughs> mój język Moba to jest taki pol, polski język Moba. Oni się uśmiechnęli. No, bo, <laughs> dziękuję wam za tolerancję. No. Bo Francuzi nie są tolerancyjni. To chodzi o język, powiesz coś, ani nie rozumie, nie rozumie. On rozumie bardzo dobrze, ale nie chcę takiego wysiłku zrobić, że... że...
Nie daje do zrozumienia, że jest to nie tak, jak powinno.
No, no. Oni są naprawdę bardziej wyrozumiali, delikatni, to naprawdę. Chociaż są przypadki, no. A to jest grupa, wiecie co? Powołaniowa. To jest przed moim biurem. To jest grupa młodzi, którzy raz w miesiącu spotykałem się z nimi, bo też trzeba, trzeba powołania. To, to są siostry, to jest siostra. Akurat z taką siostrą ona była na urlopie. Z Nodżung jest trzy sio- dwie siostry stamtąd, w takim zgromadzeniu tamtejszym. Młodzież, młodzież.
Jest dużo powołań, jest, jest, jest jakieś mało stosunkowo, tak? Jest.
Jakby to powiedzieć, by było dużo, ale to trzeba pomału. Wszyscy by chcieli być. <laughs> Tylko formacja musi być. To musi być formacja, kochani. To nie, to jest.
To nie można
No to na, na przykład tam chciała być siostrą zakonną, potem byłem na urlopie, wróciłem, no to już sprzedali i on się, ty musisz się wyjść za mąż za tego, bo to... I to, i to nie ma, nie ma... A to jest ołtarz, jest ołtarz na przykład. To jest jakaś tam z kaplic. Także jest prawo rodziny. Tam na przykład ślub nie jest ślub między Anią i Jurkiem. To nie, to nie istnieje. Jest ślub między rodziną Ani i rodziną. Jeżeli rodzice się nie zgadzają, to możesz nie pójdzie, nie, nie dojdzie do ślubu. Nie dojdzie do ślubu. To się rodziny pobierają. To się, są koligacje międzyrodzinne.
A nawet wśród takich katolickich rodzin też
I nawet, a oczywiście. A jest teraz taka komisja. To jest baobab, młody baobab. To są, to są te spichrze, spichrze. Nawet, i to uczymy, jest teraz komisja just, Prawo i Sprawiedliwość, gdy, gdy chodzi o diecezję. Jeżeli są śluby narzucane przez rodzinę, bo czasami dziecko ma, rodzi się już, ty masz, ona z, tą, z tym ma się... Te, teraz y, Kościół zmienia to troszeczkę, wiecie. To jest ciekawe zdjęcie, wiecie. Kobiety mają swoją działkę, one tynkują. To jest domek Sukala. One tylko to, widzicie różnicę? Bo ten, to jest y, kał, krówski i tak dalej. I one potem, możemy wrócić parę. To jednak trzeba powiedzieć jeszcze. Aha, widzicie? To mają te miski i tak dalej, jest kał i one tutaj mają ten, tą część, widzicie tę część?
lepią.
I to każdy ma swoją pracę. Kobiety robią to, a mężczyźni odpoczywają. Potem mężczyźni...
No ale te są już jakieś bardziej
Od... <laughs>
Mężczyźni odpoczywają, a kobiety
cywilizowane, bo
Wiecie co? Kobiety są naprawdę, jeżeli na misji, jeżeli misja ma chodzić dobrze, sprosperować, trzeba z kobietami. Bo z mężczyznami to są tacy... Oj Boże święty.
Lenie. Takie leniwe.
to tak jak i u nas.
O! <laughs>
No ładnie. Graży.
Hmm. Nie, ale tam, tam jest, nie, nie, mężczyźni też mają swoją pracę do, do, i to ciężką. I słuchajcie, słuchajcie, tam, tam w lenie negusy mówicie, ale w takim temper, takiej temperaturze siedzieć to jest tragedia. A znowu iść i pracować to już jest makabra.
Jeszcze gorzej.